Derby Wielkopolski nie zawiodły. W hicie czternastej kolejki pierwszej ligi koszykówki kobiet zmierzyły się ze sobą ekipy Lidera Swarzędz i Muksu Poznań. Większość spotkania kontrolowały koszykarki klubu z Poznania. Podopieczne Macieja Brodzińskiego w pierwszej połowie grały świetny basket.
Bardzo dobry, <laughs> uważam. Trener pewnie by troszkę mnie poprawił, że dobry, bo zawsze jest coś do poprawienia, ale myślę, że konsekwentnie zagrałyśmy od początku meczu do końca meczu. Trochę nam brakowało w trzeciej i czwartej kwarcie siły, ale to było chwilowe.
Brak sił, zwłaszcza pod koniec czwartej kwarty, sprawił, że siedemnaście sekund przed końcem meczu różnica punktowa wynosiła zaledwie jeden. Wtedy jednak do linii rzutów osobistych podeszła niezawodna w tym sezonie Weronika Papiernik. Jej celne trafienia ustaliły wynik spotkania na sześćdziesiąt dziewięć do sześćdziesięciu sześciu dla Muksu.
Troszeczkę ciśnienie podskoczyło, ale to tak naprawdę na własne życzenie, e, bo przez trzy i pół kwarty kontrolowaliśmy mecz i przede wszystkim co dziewczyny zrobiły na wyjątkowo dobrym poziomie, to to, że realizowały założenia, tak jak faktycznie gdzieś tam mówiliśmy sobie w szatni i robiły to na bardzo wysokim poziomie, natomiast te ostatnie pięć minut brak ważnych zbiórek na własnej tablicy spowodował to, że daliśmy ponowienia, zdaliśmy z tego punkty i dlatego zrobiło się nerwowo, ale takie końcówki w derbach trzeba umieć trzymać.
Wojnę nerwów wygrały Muksiary, jednak trzeba oddać rywalkom, że postawiły faworytkom meczu trudne warunki.
Dziewczyny pokazały, że mają charakter, że potrafią walczyć. Ja mam trochę do nich pretensje, że za późno się to się wszystko zadziało. My mieliśmy tak grać od pierwszej minuty, a nie w czwartej kwarcie. Wiadomo, to są derby, jest stres, kibiców bardzo dużo, za to serdecznie dziękuję, bo naprawdę przy takiej publiczności gra się o wiele lepiej.
Derby dostarczyły emocji kibicom obu drużyn, jak i neutralnym obserwatorom. Ten mecz zapowiada bardzo ciekawą rywalizację pomiędzy obiema ekipami w dalszej fazie sezonu.